Poproszę o ocenę tego dnia i tego finału.
I oczywiście zachęcamy Państwa do dopingu, do oklasków dla uczestniczek tego wyścigu finałowego.
Ocenę dnia, no rano było zdecydowanie lepiej. Nie wiem, teraz na rozgrzewce mi się bardzo dobrze pływało w sumie. Ale w finale jednak od początku, od pierwszego ruchu już wiedziałem, że będzie ciężko. Nie wiem, no szkoda. Chciałem przynajmniej poprawić jeszcze ten wynik z rana. Nie udało się. Miejsce i tak by nie było. Tam jedno miejsce tutaj z przodu pewnie był. Jak popłynął jeszcze raz tak jak rano, no ale ta czołówka to daleko była.
Jest nad czym pracować, rozumiem.
Nie no, fajnie, że tutaj w Szczecinie, tak jak wiecie, to tutaj w Szczecinie dużo bywałem, bo jeszcze babci mam dwie i się tu załapać do finału, no fajnie było, naprawdę. Teraz pójdę, zaraz już koniec mam zawodów, to naprzeciwko basenu bab babcia i dziadek mieszka, to zaraz pójdę na browarka z dziadkiem.
Ostatnie pytanie, Laszlo Czech. No, z takim gościem jak się pływa?
Nie, to Laszla już długo znam, już dziesięć lat z nim pływam. Jeszcze nigdy mi się nie dało wygrać z nim, no talent jest jeden z największych talentów chyba w całym tym, w całym pływaniu. Tam jest Lochte i Phelps, to wiadomo, są daleko z przodu. Ale wtedy Laszlo chyba należy właśnie do tych następnych tam.
Wygra kiedyś z Phelpsem?
Po stu pięćdziesięciu metrach na prowadzeniu Ricken Pedersen.
Oj, chyba nie. Nie wydaje mi się.
Dziękuję.